Cześć, Łukasz Głogowski z lukasz głogowski kropka p l. W tym wideo chcę Cię zaprosić do uczestniczenia w webinarze, który poprowadzę już dokładnie dziewiętnastego marca o godzinie dwudziestej. Na tym webinarze powiem Ci o tym, jakie masz możliwości do tego, by wieść życie, jakiego pragniesz. Przedstawię Ci możliwości i sposób na to, jak je wykorzystać. Jest to prawdziwa szansa dla osób, które chcą podjąć wyzwanie, które są gotowe na zmiany, które chcą się uczyć nowych rzeczy i dla osób, które chcą pomagać innym. Moją misją w biznesie jest to, by pomagać ludziom w podnoszeniu jakości ich życia, standardów, by mogli spełniać swoje marzenia i wieść życie, jakiego pragną, by po prostu czuli się dobrze. Ja tego dokonałem w swoim życiu i chcę to przekazać jak największej liczbie osób. I na tym webinarze pokażę Ci te możliwości, sposób oraz szansę, jaką masz, i biznesową, i życiową, ponieważ chciałbym stworzyć zespół, który będzie miał na celu pomóc mi realizować moją misję, ale także przy okazji realizować swoje własne marzenia. Chciałbym, by jak najwięcej osób pomagało innym w podnoszeniu jakości życia, by mogli więcej zarabiać, dobrze się czuć ze swoim życiem. I na tym webinarze pokażę Ci, jaka jest szansa i jaka możliwość współpracy ze mną. Zapisz się na ten webinar koniecznie. Poniżej pisz w pierwszej rubryczce imię, w drugiej adres e-mail i dostaniesz dzięki temu link do webinaru. Dołącz też do wydarzenia na Facebooku. Link dostaniesz w pierwszym mailu, jaki otrzymasz po zapisaniu. Yy, I udostępnij to wydarzenie na swojej tablicy, by jak najwięcej osób mogło uczestniczyć w tym webinarze. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Do zobaczenia dziewiętnastego marca w czwartek o godzinie dwudziestej. Trzymaj się ciepło i pozdrawiam. Cześć!